Cześć, dzień dobry, witajcie. Dziś będziemy rozmawiać o tym właśnie cudownym produkcie, jakim jest Body Lotion, czyli balsam do ciała. I słuchajcie, on ma tak, on jest dwa razy większy, ja tu mam ściągę jak zawsze. On ma dwa razy większe opakowanie, pomoże skórze w bardzo dobrym nawilżeniu. Przede wszystkim skórę nawilża i zabezpiecza, żeby skóra nie traciła wody, co jest bardzo ważne. Zawiera suche olejki w swoim składzie i to jest właśnie różnica, jak tutaj zaraz Wam pokażę dalej. Suche olejki, które się bardzo dobrze wchłaniają, silnie nawilżają. Zawiera też olejek z róży, arganowy, z jojoby i z orzechów makadamia oraz kwas hialuronowy, który będzie nawilżał skórę. Do różnych rodzajów skóry jest bez szkodliwych substancji i substancji szkodliwych zapachowych. Tutaj jest wszystko dopracowane, tak żeby on nie był właśnie jakiś taki źle działał na nas. No i ma najwyższej jakości właśnie zapachy i przede wszystkim różnica właśnie to, którą chcę Wam pokazać do tego lotionu nawilżającego. Tu jest taka, że nim się smarujemy na mokrą skórę. Zaraz po wyjściu z prysznica, najlepiej kiedy pory są otwarte, żeby to się wszystko fajnie wchłonęło, bo to jest olejek, olejki są suche, olejki suche. A teraz przechodzimy do tego właśnie, to jest lotion nawilżający, ja go bardzo lubię, to jest moje opakowanie, jak widzicie jest po części zużyte, pod światło fajnie widać. Co go wyróżnia? Słuchajcie, on przede wszystkim po prysznicu się na mokrą skórę nie smarujemy, bo on jest do suchej, suchej skóry. Zawiera w swoim składzie kolagen i elastynę oraz witaminę E. I on zawiera takie właśnie olejki jak olejek z jojoby, z pestek moreli oraz nasion słonecznika. No i co? On właśnie dzięki tej tłustej formule działa na suchą skórę, na to wszystko, co na przykład z powietrza mamy, czyli twarz, ciało, ale na suchą. Ten z kolei właśnie używamy najlepiej na mokrą skórę, no może być też na suchą, tylko ten jest delikatny, a ten jest taki tłusty. Także ten zostawi taką właśnie warstwę, taką ochronną, a ten nie ma tej warstwy. Także mówię, są bardzo fajne te dwa produkty, ja je bardzo lubię, ja je używam. Bardzo delikatnie właśnie ten pachnie, ten taki bardziej bez zapachu jest. I powiem Wam, że ten ja bardzo lubię do twarzy, kiedy właśnie teraz robi się taka pogoda, wiatry i tak dalej, to wszystko, to powietrze nas bardzo wysusza, to właśnie tu się ja lubię tym dokremować, bo to jest właśnie taki lekki krem. I słuchajcie, mamy jeszcze dwa takie fajne produkty.
Galaretka aloesowa i krem z propolisem. Krem z propolisem jest do wybitnie suchej skóry. Tutaj mamy rumianek, tutaj mamy właśnie propolis pszczeli. Dodatkowo mamy lanolinę, słuchajcie, która też wiecie, że dobrze działa, prawda? Więc to robi taką barierę w protekcji skóry, żeby te wszystkie czynniki zewnętrzne do uszkodzonej skóry nie dochodziły, żeby to się poprawiało. Bardzo sucha skóra właśnie na łokcie, dłonie, stopy, pięty, twarz przede wszystkim właśnie jak idziemy na mróz. I unikalna tego kremu formuła jest taka, że po prostu takiego kremu nigdzie nie ma i nigdzie go nie kupisz. Ten jest naprawdę bardzo, bardzo wysoko działający, bardzo dobrze działający. No i też tutaj jest bardzo duża zawartość aloesu i w każdym naszym produkcie, czy to będzie właśnie ten balsam, czy to będzie ten krem, tutaj wszędzie jest duża zawartość prawdziwego, czystego, oczyszczonego bez substancji drażniących miąższu aloesowego. Słuchajcie, no i co dalej? Jeszcze galaretka aloesowa, która jest właśnie czystą, bezzapachową galaretką do właśnie też suchej, problematycznej skóry w celu nawilżenia, żeby skórę ukoić, jeżeli nas swędzi, czy właśnie tak czasami jak są jakieś insekty, czy coś nas swędzi, to właśnie tym. Ja też czasami miałam taki przypadek, to się smarowałam kremem z propolisem i świetną robotę to robiło. Także słuchajcie, skóra sucha, podrażniona, problematyczna, tutaj lekki taki właśnie balsamik po kąpieli, kremik taki właśnie na suchą skórę zniszczoną na słońcu, na wietrze, na mrozie. Także zapraszam Was po więcej informacji. W wiadomości prywatnej piszcie do mnie, jak je nabyć, to Wam dam i linki i powiem na Islandii, jak je u mnie zamówić.